Pytanie brzmi, co tam macie w zanadrzu? Siedem lat gnębienia rolnika i dezorganizacji rolnictwa. Tu mam taką ściągę, bo, bo z pamięci trudno wyliczyć. Krajowy plan strategiczny, ekoschematy, dopłaty do ugorowania, Europejski Zielony Ład, piątka Kaczyńskiego przeciwko rolnikom, zakaz hodowli zwierząt futerkowych, zakaz chowu klatkowego. Jakie jeszcze macie pomysły? Bo oczywiście jesteście specjalistami od rozwiązywania kryzysów, które sami wygenerujecie. I trzeba powiedzieć, że trafiliście na takie bardzo szeroko rozwarte okno możliwości. Jak nie pandemia, to wojna. Zawsze pretekst dobry się znajdzie. Straszenie ludzi w mieście i na wsi. Problem tylko w tym, że od tego nie przybywa, a ubywa polskiej wsi, polskiego rolnictwa. Ubywa, jest to mierzalne statystycznie, więc propozycja taka, żebyście jakiekolwiek pomysły tam jeszcze macie, żebyście już nie próbowali ich wdrażać w tej kadencji, a w następnej spróbujemy to wszystko odkręcić.
Dziękuję bardzo.